Czołem, moi drodzy widzowie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, dziś moim i Państwa gościem jest ten przepiękny Royal Enfield Super Meteor sześćset pięćdziesiąt. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam po prostu, jak się na nim jeździ i jaki on jest, oczywiście z mojego punktu widzenia. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Mleczna Droga. Ok, moi kochani, standardowo pozwolę sobie zacząć już tradycyjnie od samego początku tego motocykla. Proszę Państwa, przede wszystkim mamy tutaj jedną tarczę hamulcową, która, uważam, hamuje naprawdę bardzo dobrze. Ten motocykl waży dwieście czterdzieści kilka kilogramów, więc on też nie jest bardzo ciężkim motocyklem, ale powiem Wam, że z hamulce tutaj, szczególnie właśnie ten przedni, zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Bardzo dobry hamulec. Do tego mamy tutaj aluminiową felgę, która w moim mniemaniu jest czymś naprawdę bardzo fajnym. Ja wiem, że czasami te szprychowane koła wyglądają dużo lepiej, ale jeżeli chodzi o utrzymanie takiej felgi w czystości, w dobrej kondycji, uważam, że aluminiowe są o wiele, wiele lepsze. Miałem dwa motocykle cruisery, które były właśnie na szprychowanych kołach i wiem, jak <laughs> ciężko jest to po prostu utrzymać, e, w czystości. Takie felgi są znacznie łatwiejsze do czyszczenia, a poza tym moim zdaniem wyglądają całkiem fajnie. Tutaj, wierzcie mi lub nie, ale mamy naprawdę porządny metalowy błotnik, co rzadko się już dziś zdarza, bo wiadomo, każdy szuka oszczędności, więc bardzo często mamy tutaj jakieś błotniki z tworzywa sztucznego. Lampa LEDowa bardzo ładnie wygląda, wygląda się no super, bardzo ładnie się prezentuje, aczkolwiek jak ona rozświetla nam drogę w nocy, tego nie wiem, bo oczywiście jeżdżę za dnia. Ale trzeba przyznać, że wygląda bardzo, bardzo fajnie. Pozycja na tym motocyklu, proszę Państwa, jest taka, jak być powinna w cruiserze, czyli jest bardzo wygodna. Nogi mamy lekko wysunięte do przodu, mamy tutaj naprawdę dużo miejsca, a do tego ten piękny zbiornik paliwa, który pięknie się prezentuje i to myślę z każdej strony, zarówno tutaj od strony kierowcy, jak i z boku. Naprawdę piękna łezka, no i przede wszystkim bardzo ładne malowanie tego motocykla. Zbiornik paliwa może pomieścić piętnaście przecinek siedem, jeśli dobrze pamiętam, litrów. I producent podaje, że na zbiorniku możemy zrobić gdzieś około, nie, przepraszam, nie na zbiorniku, ale spalanie tutaj mamy rzędu cztery przecinek dwa litra na sto kilometrów. Więc no, mega, mega fajnie. Nie musimy często zatrzymywać się na stacji benzynowej, możemy zatankować i mknąć przed siebie. A jak się tym jeździ? O tym za chwilkę.
Jeśli chodzi o samo siedzenie, muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo wygodne. Ja na tym motocyklu spędziłem niewiele ponad godzinkę i powiem Wam szczerze, że absolutnie nie mam żadnych problemów z czterema literami. Ja wiem, godzinka to nie jest wiele, ale myślę, że gdybym się puścił w jakąś taką dalszą wycieczkę kilkugodzinną, to też nie byłoby powodów do narzekania. Jak sytuacja by wyglądała na miejscu pasażera? Nie wiem, trudno jest mi powiedzieć, bo tutaj nie jeździłem, ale powiem Wam, że mam takie wrażenie, że tutaj też będzie bardzo, bardzo wygodnie. Poza tym mamy tutaj jeszcze takie oparcie, na którym możemy spokojnie się oprzeć. Generalnie, proszę Państwa, muszę Wam powiedzieć, że Royal Enfield ma niesamowitą ofertę części akcesoryjnych. Naprawdę. Książka jest niemalże tak gruba jak w Harley, yy, w Harley'u. Możecie tutaj wymienić wszystko. Możecie wymienić nawet, proszę Państwa, kierownicę. Możecie dokupić sobie różnego rodzaju gmole, jakie Wam się tylko podobają. Możecie zmieniać oparcia, możecie zmieniać siedzenia, więc nawet gdyby komuś to siedzenie nie przypasiło, to nie ma żadnego problemu, bo z pewnością możecie to wymienić i wcale nie za jakieś wielkie pieniądze. I do tego, moi drodzy, jeśli ktoś jeździ tak jak ja w okresie jesienno-zimowym i nie lubi, jak zimny wiatr podwiewa mu pod kask, to również możecie sobie wybrać, jaką szybę tylko chcecie. Tak więc, jak powiedziałem już wcześniej, oferta części akcesoryjnych do Royal Enfielda jest naprawdę ogromna, także wpadajcie do salonów i wertujcie katalogi. Jedziemy dalej. Rama tutaj w tym motocyklu jest stalowa i rurowa. Wygląda całkiem nieźle. Do tego, słuchajcie, dwa tylnie amortyzatory, które również wyglądają pięknie, a jeszcze piękniej wyglądają dwa te wydechy z tyłu. Szczególnie właśnie jak popatrzycie z tyłu, wygląda to mega kozacko. A, i jeszcze jedno. Te rury brzmią naprawdę cudownie. Tak zresztą jak chyba w każdym Royal Enfieldzie. Mnie osobiście Royal Enfield pod tym względem nie zawodzi. Wiadomo, mogłyby one być głośniejsze, ale przez te wszystkie normy, które dzisiaj mamy, jest jak jest, a one i tak uważam brzmią bardzo fajnie. Posłuchajcie. A, jeszcze jedno. Jest centralna stopka. Oczywiście, moi drodzy widzowie, wszystko jest kwestią gustu, ale mi osobiście ten tylny błotnik plus ta mega fantastyczna lampa podobają się bardzo. Spójrzcie tylko, moi drodzy widzowie, tutaj jest Royal, A tam są krowy. I dlatego jesteśmy na Mlecznej Drodze. No dobrze, moi drodzy widzowie, ale co z sercem tej maszyny, bo o tym Wam jeszcze nic nie powiedziałem. Otóż tutaj mamy dwucylindrową jednostkę o pojemności sześćset czterdzieści osiem centymetrów sześciennych, dobrze nam już znaną chociażby z takich modeli jak Interceptor i Continental G T. No dobrze, moi drodzy widzowie, ale zapewne jesteście ciekawi, jak ten motocykl się prowadzi. Otóż prowadzi się go naprawdę bardzo lekko. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, dwieście czterdzieści jeden kilogramów wagi, więc to nie jest tak dużo. I tak szczerze mówiąc, to nawet tej wagi nie czuć. Jak chyba w większości dzisiejszych współczesnych motocykli. W momencie, kiedy ruszycie, to ten ciężar w ogóle znika. Bardzo przyjemny motocykl w prowadzeniu. Przy takich wartościach sześćdziesiąt mil do sześćdziesiąt pięć uważam, że to jest najprzyjemniejsza jazda, jeśli mówimy o tych wyższych wartościach, czyli przy prędkościach sto kilometrów, jakieś, e, sto pięć kilometrów na godzinę. Przy prędkości siedemdziesięciu mil na godzinę zacząłem już odczuwać takie lekkie, proszę Państwa, mrowienie tutaj na, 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 na dłoniach, niezbyt przyjemne, ale przy osiemdziesięciu pięciu one nagle zniknęły. Tyle nie jechałem, przepraszam. <laughs> No tak, udało mi się, y, tyle rozpędzić ten motocykl na trasie szybkiego ruchu. Oczywiście on by poszedł jeszcze szybciej, to nie ulega żadnym wątpliwościom, ale niestety no, e, muszę dbać o swoją, e, licencję, o swoje prawo jazdy, także nie chciałem przesadzać. Ym, I powiem Wam, że naprawdę było bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, aczkolwiek myślę, że taka naprawdę fajna, przelotowa prędkość tym motocyklem to jest wartość między te sześćdziesiąt a maksymalnie siedemdziesiąt mil, e, na godzinę. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, mamy tutaj sześciostopniową oczywiście skrzynię biegów. Jak dla mnie działa ona bez zarzutów, aczkolwiek troszeczkę brakowało mi takiego wyraźnego podkreślenia, że każdy bieg, e, wchodzi. Aczkolwiek mówię, działa fajnie, płynnie, nie ma co narzekać. Drodzy widzowie, ktoś powie, no okej, fajny motocykl, ale to tylko sześćset pięćdziesiąt pojemności, czterdzieści siedem koni mechanicznych, tam bodajże chyba pięćdziesiąt pięć niutonometrów, trochę mało. Ja myślę, że do jazdy w pojedynkę takim motocyklem, nawet przy dłuższych trasach, gdzie wtedy będziemy musieli, ym, jeszcze ten motocykl troszeczkę dociążyć jakimiś, ym, sprzętami, które ze sobą zabieramy, myślę, że to jest motocykl wystarczający nawet do tego, żeby pojeździć po całym kraju, a może i nawet puścić się tym motocyklem w Europie. Naprawdę, jest to bardzo fajny motocykl. Zachęcam Państwa, żebyście poszli do salonów, wypożyczyli go sobie i przejechali się nim. Jeżeli ktoś chce jeździć szybko, jeżeli ktoś jest łowcą adrenaliny, to przecież nie będzie kupował takiego cruisera, tylko sobie kupi jakiegoś ścigacza. Tutaj nie chodzi o to, żeby zapierdzielać tym motocyklem, tylko chodzi o to, żeby przyje-, sobie podróżować przyjemnie, lekko, w komfortowych warunkach i myślę, że Royal Enfield Meteor, Super Meteor sześćset pięćdziesiąt nam to właśnie daje. Mi tym motocyklem się bardzo przyjemnie jeździło. Yy, no i co? Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo jak już pójdziecie do tych salonów, to musicie pamiętać, że tutaj w Wielkiej Brytanii Royal Enfield ma teraz świetną promocję, słuchajcie, warto odwiedzić salony. Promocja trwa do końca września tego roku. Na każdy nowy motocykl dostajecie obniżkę W zależności od pojemności silnika. Jeżeli to jest motocykl z silnikiem sześćset pięćdziesiąt, to od ceny tej wyjściowej, którą macie, odejmują sześćset pięćdziesiąt. Jeżeli chcielibyście na przykład sobie wziąć Meteora trzysta pięćdziesiąt bądź też powiedzmy Klasika trzysta pięćdziesiąt, to od tej ceny od, odejmują Wam trzysta pięćdziesiąt funtów. Także myślę, że to jest całkiem fajna e, promocja. Także zachęcam Was, żebyście odwiedzili salony Royal Enfielda. Jeśli chodzi o ten model Super Meteor sześćset pięćdziesiąt, występuje on w trzech różnych wariantach. I proszę Państwa, proszę pamiętać, że te motocykle dostępne są w bodajże chyba pięciu różnych kolorach. Ja już ostatnio, jak mówiłem Wam o nowym nadchodzącym motocyklu marki Royal Enfield, to wspominałem o tym, że oni naprawdę dbają o to, żeby każdy klient mógł znaleźć dla siebie odpowiedni kolor. W Polsce, moi drodzy, Royal Enfield Super Meteor sześćset pięćdziesiąt zaczyna się od kwoty trzydziestu ośmiu tysięcy sześciuset siedemnastu złotych i oczywiście cena jest uzależniona od koloru i od wariantu oczywiście motocykla, który sobie wybierzecie, bo tak jak Państwu przed chwileczką powiedziałem, tych wariantów mamy trzy. I oczywiście jeśli nie jesteśmy milionerami, to myślę, że większość z nas zwraca uwagę na to, jaki będzie koszt serwisowania takiego motocykla. Tutaj pozwolę sobie posłużyć się karteczką, bo pewnie bym tego wszystkiego nie spamiętał. Więc, moi drodzy, w przypadku tego motocykla, zresztą nie tylko, bo nawet pamiętam, że Royal Enfield Classic trzysta pięćdziesiąt to były dokładnie te sumy tego samego rzędu, więc tutaj, proszę Państwa, po przejechaniu od trzystu do pięciuset mil musimy zrobić, w tym przedziale musimy zrobić pierwszy serwis, który będzie nas kosztował sto pięćdziesiąt funtów, natomiast kolejny serwis musimy zrobić przy przebiegu czterech tysięcy sześciuset mil i wówczas będzie on nas kosztował dwieście sześćdziesiąt pięć funtów. Aczkolwiek, jeśli nie przekroczymy w kolejnym roku kalendarzowym tegoż właśnie przebiegu tych czterech tysięcy sześciuset mil, to wtedy zapłacimy tylko za przegląd sto pięćdziesiąt funtów. I najważniejsza rzecz, pamiętajmy o tym, że Royal Enfield daje nam trzy lata gwarancji na swoje motocykle, co myślę jest całkiem fajne i całkiem uczciwe. Uczciwa jest również moim zdaniem cena w stosunku do tego, co otrzymujemy. Te motocykle nie są bardzo drogie, a myślę, że są warte tych pieniędzy. Także jeszcze raz zapraszam Was do salonów, ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi kiedyś tam. Cześć! Pożegnałem się z Wami, jak to już mam w swoim zwyczaju, i znowu powracam, bo zapomniałem Wam wspomnieć o dwóch jeszcze bardzo istotnych moim zdaniem rzeczach. Pierwsza rzecz, moi drodzy, to zawieszenie. Mówiłem Wam o tych dwóch pięknie wyglądających amortyzatorach z tyłu. No niestety to zawieszenie w tym Royalu Enfieldzie jest dość twarde i to jest jedyny minus jak dla mnie w tym motocyklu. Doświadczyłem tego jadąc po naprawdę dość takiej dziurawej asfaltowej drodze, zresztą takich w Wielkiej Brytanii w ostatnim czasie mamy bardzo dużo. <laughs> Także to zawieszenie jest dość twarde. W tym motocyklu, jakże też w innych Royal Enfieldach, w innych modelach, mamy zainstalowany, zaraz zobaczycie, taki fajny wyświetlacz, na którym możemy sobie za, że tak powiem, zaaplikować z telefonu komórkowego nawigację. Działa to w ten sposób, że musimy sobie ściągnąć specjalną aplikację Royal Enfielda, która oczywiście jest bezpłatna, pobrać sobie ją na telefon, ustawić mapę, dokąd chcemy jechać i wtedy mamy cały czas na wyświetlaczu pokazaną informację drogową, gdzie mamy skręcić, jak mamy jechać. Oczywiście telefon musi być cały czas włączony, ale możemy go mieć na przykład w kieszeni, w kurtce, czy gdzieś tam w sakwie, nie musimy go mieć przypiętego gdzieś tam na e, kierownicę. I to jest fajna rzecz. No i na koniec, proszę Państwa, jeszcze raz zapraszam Was serdecznie do salonów Royala Enfielda, szczególnie jeśli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, tutaj w środkowej części, to zapraszam Was do e, Smalley Cross. To właśnie od nich e, miałem dziś ten motocykl, za co oczywiście serdecznie im dziękuję. I, I co? No i polecam Wam, przyjeżdżajcie, bo akurat używek na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o Super Meteor sześćset pięćdziesiąt, nie mają, ale mają nowe i naprawdę w fajnych, promocyjnych cenach, o czym zresztą Wam już mówiłem. Teraz to już poważnie, żegnam się z Wami, spadam do domu, bo głodny jestem. Trzymajcie się, cześć!